Mano, z tej strony Peter i puściłem sobie muzyczkę i nagrywamy dzisiaj Clash of Clans. Tak. Dobra. Widzicie, jestem koksem, bo już trochę sobie w to pograłem. I mam takie fajne, takie wiecie, taki zamek. No. Dzisiaj filmik będzie trwał 10 minut. Bo to Clash of Clans i wiecie, będę trochę nagrywał już Clash of Clans. Dobra, ile się już zrobiło? Tyle. Ok. 33. No i za godzinę i 19 minut będę miał Goldmine na level 10. I Elixir Collector będę miał za dzień i 23 godziny, czyli za 2 dni prawie na level 10. O, wszystko po 400. Dobra. To się robi. A to się już zrobiło, tak? Dobra. I możecie mi też podać fajny klan, to ja do niego wpadnę, bo ja tu w ogóle nie mogę znaleźć polskiego klanu. Chyba w Clash of Clans nie ma ani jednego polskiego klanu, patrzcie. Ja z niego wyjdę, z tego. Patrzcie. Poland. Poland. O! Jestem Polak. Dobra, dołączył do byle jakiego. Dobra. Obejrzymy sobie ten live.
No. No. O, coś już się zacięło. O. Ale obrona u niego, tak jak u mnie. U mnie jest lepsza. Trochę się zacina. Jakaś gówniana muzyka się puściła, czekajcie. A czekajcie, a ta? Dobra, fajna.
Gave you the key when the door wasn't open.
No.
Just admit it.
Patrzcie, ile mamy hajsu.
See, I gave you faith, turned your doubt into hope. And can't deny it.
O.
Now I'm all alone and my joys turn them open. Tell me, where are you now that I need you?
Chyba 1 270 000 na level 7.
Where are you now?
Dobra, wyjdziemy sobie z gry.
Where are you now that I need you?
Wyjdziemy.
Couldn't find you anywhere. When you broke down, I didn't leave you.
No. I widzicie, mam tu Clash Royale. Nie wiem, bo zobaczę potem na nagraniu. Bo jak ja nagrywałem Clash Royale, no to na ekranie jest dziwnie jakoś. No to nie wiem. Czekajcie. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Wejdziemy sobie w sklep Play, ale nie wiem, czy wy teraz dobrze widzicie. O, nie patrzcie tam. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie. Dobra. O! Clash of Clans, Clash of Clans. Podobno jest fajne. Ściągnijmy sobie teraz. Akceptuję. Dobra. No i dajcie łapkę i suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście.
I gave you the shirt off my back, what you say?
O, już się zainstalowało.
Keep you warm.
Dobra. Play. No i co? Next. Next. Albo back.
Next. <coughs> O, mam kaszel. Next. Next. Dobra. Next. Kurde, ile ja mam razy to naciskać? Next. Cały czas daję next, nie czytam tego, bo mi się nie chce. Mam to w dupie. Tak brzydko powiem. Next. Ile ja to razy mam robić? Nie no, kurwa. No i gówno. Klikałem cały czas next i nic. Gówniary. Kuźwa. Dobra. Ja mam dwa Clash of Clans? Nie no, to jest to moje. A to co? Mam dwa takie same Clash of Clans. Lo, o, o, o. O, coś. Włączymy Clash of Clans. Ja nie wiem, czy wy teraz dobrze widzicie. Jak źle będziecie widzieć, no to wiecie, no to pomińcie sobie. Bo ja nie mogę nic z tym zrobić. No i wpadnijcie do klanu Poland Team. Jak ktoś tu wejdzie, no to wiadomo, niech nie mówi od razu, że chce Eldera, no bo na Eldera w tym klanie trzeba zasłużyć, być aktywnym, mieć dużo donate'ów i klan, do clan chestu. Ja nabiłem 166 i mam Eldera. I trafiłem z walki wczoraj Legendary Chesta, dzisiaj rano trafiłem z walki Magical Chesta, tak sobie wstaję i mówię, a zagram sobie walkę. Zawsze jak wstaję, gram sobie walkę i wypadła mi magiczna. No i patrzcie, mam tu cztery legendy. Sparky, Miner, Lava Hound na drugim levelu, Inferno Dragon. Będę ulepszał na drugi, Zap na ósmym, Fire Spirit na dziewiątym, Lightning na pierwszym, Minion Horda na dziewiątym. Pyk, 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 pyk.
Dobra. Możecie wpaść do klanu Poland Team. I są cztery nowe karty, i są nowe areny. Legendary Arena, Challenger 1, Challenger 2, Challenger 3, Master 1, Master 2, Master 3, Champion, Grand Champion i Ultimate Champion. Wolu. 5000 ma już. O kurwa. Ale jak nikt nie ma, to nie grają. O. Inni już mają nawet. Czekajcie. Inni już mają nawet Master 2. To jest przedostatnia. Cztery razy przedostatnia. No i dzisiaj około 22 otworzymy sobie Magical Chest. No. A jak nie będziecie widzieć na ekranie, no bo słabo mi jakoś nagrywa Clash Royale, no to wam powiem, co wypadło. Jakby nie będziecie widzieć. No to co, kończymy. No, kończymy. Dajcie lajka i suba i